Witam kochani w ten sierpniowy, wspaniały dzień, w końcu lato. Na pewno zastanawialiście się, jakie pokarmy są najbardziej odżywcze, w które warto zainwestować, żeby dostać 100%, może więcej nawet. I jak to by było możliwe, żeby więcej niż 100% dostać z czegoś. Więc tutaj taką tajemnicą są enzymy i o tym chciałbym pogadać. Temat kontrowersyjny, temat do niedawna wręcz nieznany. Enzymy, dlaczego, gdzie je znaleźć i dlaczego są tak ważne, w jakiej temperaturze giną, czy są w naszych codziennych pokarmach w wystarczającej ilości. A co jeszcze tutaj teorii? Tutaj oczywiście teorii jest kilka, chociaż najważniejsza to ta by była teoria surowego jedzenia, witarianizm tak zwany, raw food, i na czym on się opiera i w kontraście do innych teorii ajurwedyjskiego systemu, chińskiego systemu. Więc chciałbym o tym porozmawiać. Webinar, kolejny webinar za darmo. Znajdziecie link w deskrypcji pod filmem, jak się zalogować, jak wejść. 16 września tego roku, czyli dokładnie za miesiąc. Dzisiaj jest dziś połowa sierpnia. Dokładnie za miesiąc usiądziemy sobie i porozmawiamy. Będzie czas na pytania, będzie czas na dyskusję. Pozdrawiam z Rudaw Janowickich. Do zobaczenia.